Przywitaj się z fanami chociaż. Cześć pani.
Cześć! Cześć, z tej strony Magda i witam Was w pierwszym filmie na moim kanale. Skąd pomysł na założenie kanału? No cóż, <laughs> długo biłam się z myślami, czy jest to coś, do czego ja się nadaję, co chciałabym robić, czym chciałabym się zajmować. I przyznam, że czas pandemii trochę mnie tutaj zmotywował do tego, aby coś zmienić w swoim życiu. Jednak praca przez <laughs> cały dzień, przez kilka miesięcy w jednym miejscu, w domu, gdzie nie mamy możliwości, żeby cokolwiek innego porobić, zachęca człowieka do tego, aby coś zmienić, aby wprowadzić właśnie jakieś zmiany w swoim życiu, które gdzieś tam nas dalej zmotywują do działania. Troszeczkę pozbędziemy się tej rutyny. Myślę, że ta decyzja, którą podjęłam, mam nadzieję, że ona pozytywnie wpłynie i na mnie, i na Was. I to, co tutaj znajdziecie na kanale, będzie dla Was inspirujące, ciekawe, interesujące. I mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej tutaj przybywało, ponieważ bardzo mi zależy na tym, aby był to dla Was taki poradnik, inspirujący poradnik. Głównie kieruję się tutaj do kobiet. Chcę być właśnie kobietą, która inspiruje inne kobiety. Same wiecie, że jest bardzo dużo osób obecnie w internecie, które naprawdę potrafią inspirować młodych i starszych ludzi do działania. Na podstawie tego, co te osoby publikują, łatwiej podejmujemy różne decyzje, te mniej ważne, te bardziej ważne. Natomiast zdecydowanie jest nam łatwiej dokonać jakiegoś wyboru w momencie, kiedy już znamy opinię innej osoby. I ja też chciałabym tutaj właśnie odpowiadać na pytania, które gdzieś mnie nurtowały na przestrzeni ostatnich lat, ponieważ wierzę, że nie tylko ja mam z tym problem i mogłabym się podzielić z Wami własnym doświadczeniem, własnymi przeżyciami, tak żeby to było również dla Was wiarygodne, prawdziwe, to co tutaj znajdziecie i będziecie chętnie wracały do każdego filmiku, który będę mogła tutaj dla Was publikować. Mam już sporo tematów wypisanych w moim notesie odnośnie tego, co chciałabym tutaj opublikować, jakimi tematami chciałabym Was zainteresować. Między innymi będzie trochę o małżeństwie, jako że rok temu, już ponad rok temu wzięłam ślub. Mam nadzieję, że teraz śluby i wesela wrócą do normy i pary, które w zeszłym roku niestety zostały zmuszone do przełożenia daty ślubu, teraz będą mogły już to wszystko zrealizować. I też na pewno będę się chciała podzielić z Wami takim naszym poradnikiem, <laughs> jak nasze wesele się udało, jak wyglądała organizacja.
Będzie ogólnie o życiu, będzie też o kosmetykach, o pielęgnacji, ponieważ to jest coś, co zdecydowanie uwielbiam. Będzie trochę o książkach, będzie trochę o modzie, tak naprawdę o wszystkim, z czym na co dzień mamy do czynienia. Mam nadzieję, że będziecie bardzo zadowolone z tego, co tutaj dla Was będę przygotowywała, że będziecie chętnie tutaj wracały i będziemy mogły stworzyć wspólnie w sumie fajne takie grono do tego, abyśmy się dzieliły również własnymi przeżyciami. Filmiki to na pewno jedna z rzeczy, którymi będę się zajmowała, ale właśnie mam nadzieję, że będę miała też okazję zwiększyć trochę kontakt z różnymi kobietami, które zmagały się gdzieś z podobnymi problemami i przeżyciami co ja, mają podobne doświadczenie i będziemy się mogły nimi wzajemnie wymieniać. Już nie przedłużając, bo mam zawsze tendencję do tego, że mówię więcej niż sobie zaplanuję. Myślę, że na dzisiaj to tyle i już niedługo widzimy się w kolejnym filmie, więc zapraszam Was do tego, aby tutaj przybywać, <laughs> aby oglądać filmy, dzielić się Waszymi opiniami, przeżyciami, też jakieś pytania, na które chcielibyście, abym ja Wam odpowiedziała. Śmiało dajcie znać i na pewno wszystkie Wasze potrzeby będę starała się uwzględnić właśnie tutaj w tych filmikach, które będą zarówno takim trochę poradnikiem, ale jednocześnie chciałabym też pokazać Wam troszeczkę ze swojego życia, taką swoją codzienność. Zobaczymy, co tak naprawdę będzie Was interesowało i na czym bardziej powinnam się skupić. Także już nie przedłużając, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!